Moim gościem w studiu jest Michał Szewczyk, czyli osoba odpowiedzialna za całe to zamieszanie tutaj. E, Michał, e, witam Cię. Powiedz, e, parę miesięcy temu e, złożyłeś wniosek na ręce przewodniczącego Komisji Modeli Samochodów R C oraz do Automobil Klubu o pomoc w organizacji rundy halowych Mistrzostw Polski onroadowych w Łasku. E, Po wizji lokalnej, w której tutaj uczestniczyli przedstawiciele komisji, udało się uzyskać tą zgodę. Komisja wyraziła chęć wspólnej organizacji tutaj rundy. Oto jesteśmy, runda się odbywa, właśnie zawodnicy tutaj jeżdżą w najlepsze. Powiedz, skąd pomysł, żeby w Łasku zorganizować rundę halowych Mistrzostw Polski?
Tak jest. Trwało to około roku, to przekonywanie komisji, że jest możliwość w Łasku zorganizowania takiej imprezy. Łask czekał na taką imprezę, bo nic tu się ostatnio nie dzieje na tej hali i u nas w mieście. Złożyłem taki wniosek. Po wizji lokalnej komisja stwierdziła, że jest to fajne, dobre miejsce do takiego, można powiedzieć, rodzinnego ścigania tutaj i faktycznie tor udało się tutaj rozłożyć. Wszyscy są jak naj-, na razie zadowoleni.
Słuchajcie, do studia zaciągnąłem Arkadiusza Geislera. Cześć, Arek.
Witamy wszystkich.
Arek jest zawodnikiem, który ściga się takim oto modelem w klasie E dwanaście G T, tak się nazywa klasa tych modeli. Arek, mnóstwo zmian w tym sezonie, jest parę bardzo pozytywnych zmian, jest parę kontrowersyjnych. Między innymi do tych kontrowers- kontrowersyjnych należy temat kół kontrolowanych. Te koła zostały wprowadzone między innymi do klasy, w której się ścigasz. To są koła marki Volante. Powiedz, jak to wygląda z twojej perspektywy jako zawodnika? Oceniasz tą zmianę na plus, na minus?
Ja oceniam, ja oceniam te zmiany na plus. Zawsze jak są zmiany, często bywa tak, że one są kontrowersyjne, ale tutaj nie ma żadnych kontrowersji. Tak jest na wielu poważnych imprezach za granicą. Stosowana jest ta praktyka już od dawna. U nas jest to może nowość, dlatego niektórzy mają troszeczkę chwilowo, podejrzewam, na początku takie podejście kontrowersyjne, ale to się zmieni, na pewno wszyscy zaakceptują, no bo tak się po prostu jeździ na całym świecie. Szanse są takie same dla wszystkich, koła są takie same dla wszystkich i tak trzeba kupować koła. Po co je kupować gdzieś za granicą, ściągać przesyłki, e, płacić V A T, e, przesyłki mogą nie przyjść na czas. Koła kupujemy e, na zawodach bezpośrednio, e, są znaczone. Tak powinno być, ja myślę, że to nie jest nic złego, tym bardziej, że cena tych kół jest bardzo dobra, a koła, koła same w sobie, no są najwyższym topowym produktem. Teraz już mogę to powiedzieć po kilku przejechanych praktykach i dwóch kwalifikacjach.
Arek, słuchaj, po pierwszej kwali jesteś drugi, e, także będzie ostra walka o podium. Tam Norbert chyba wypadł, bo miał jakiegoś dzwona i chyba zjechał w trakcie, ale pewnie zaraz was będzie ostro, ostro dusił, bo Norbert tanio skóry nie sprzeda.
Tak. Dusił.
E, ale zapowiada się fajna rywalizacja, chyba macie e, z kim powalczyć o podium.
No tak, rywalizacja jest yy, tak jak w tej klasie od zawsze, ale nie tylko w tej klasie, bo w innych również, ale w tej yy, no jest, jest zacięta i różnice są minimalne, także to jest fajne, no.
Arek, dziękuję Ci bardzo, trzymam kciuki za dalszy przebieg zawodów i mam nadzieję, że uda Ci się zdobyć podium i że się będziesz dobrze bawił przede wszystkim.
Nie dziękuję. <laughs>
Dzięki. Słuchajcie, w studiu mam wyjątkowego gościa, Patryk Raczyński. Starsi zawodnicy, starsi modelarze na pewno będą go pamiętać z jazdy, chociaż Patryk miał tutaj długą przerwę, ale tutaj z tego, co mi mówił w kuluarach, to około dekadę temu przestał jeździć, ale ścigał się wcześniej kilkanaście lat. Patryk, skąd pomysł na to, żeby wrócić do zabawy i do ścigania modelami zdalnie sterowanymi?
Wiesz co, pomysł Właściwie no, nie było pomysłu na przerwę, tak? Tylko na, na wszystko jest w życiu czas. E, ja się wyłączyłem z modelarstwa w momencie, kiedy właściwie no, zdecydowałem się założyć rodzinę, budować dom e, i, i stąd ta przerwa. W tej chwili, kiedy już dzieci trochę podrosły, być może zaczną ze mną też jeździć na zawody, zaczną się ścigać, to jest ten moment, w którym mogę z powrotem zacząć jeździć i robić to, co lubię.
Opowiadałeś mi, że te kilkanaście lat temu albo dalej zaczynaliście razem z Norbertem stawiać pierwsze kroki na torze i ścigaliście się w tych najszybszych klasach w Polsce. Teraz ścigacie się ponownie wspólnie w tej samej grupie w klasie E dwanaście i po pierwszej kwalifikacji jesteś pierwszy przed Norbertem, macie tyle samo kółek, ale sześć sekund masz zaliczki.
Tak jest, tak, tak. No to jest, to jest pierwsza kwalifikacja, więc to jeszcze pierwsze koty za płoty. Tor się bardzo zmienia, e, także borykamy się właściwie wszyscy z tym samym problemem. E, w około szóstej minucie tracimy przyczepność. No i teraz każdy kombinuje trochę, jak to wydłużyć, jak to, e, jak to zrobić, żeby ten model jednak do samego końca się trzymał tak samo i był przewidywalny przede wszystkim. E, no i chyba w tej kwalifikacji lepiej trafiłem z ustawieniami po prostu.
No tak, ale słuchaj, dla mnie jako zawodnika jest to niesamowite, tak, bo ty nie jeździłeś przez dekadę i nagle, wiesz, wracasz na tor, kładziesz model i robi, robisz czasy na poziomie Norberta Omelańczuka, który jest aktywnym modelarzem i zawodnikiem i jeździ sezon w sezon w Polsce i za granicą.
Chyba wygląda na to, że to jest jak z jazdą na rowerze, tego się nie zapomina. Eee, zawsze największym problemem było dojście do ustawienia modelu. Eee, kiedyś, e, kiedyś co prawda informacja oczywiście była w internecie, natomiast dzisiaj wydaje mi się, że ta otwartość większa producentów i fabrycznych kierowców też nam pomaga. Eee, I mi też było dużo łatwiej wejść z zupełnie nową konstrukcją, e, ustawić ten model na tyle, żebym się czuł pewnie, no i po prostu jechać swoje.
A powiedz, to jest najnowszy XRAY?
Tak, dokładnie tak. Eee, złożony trzy dni temu.
No nieźle. A powiedz jeszcze, bo tutaj taką nowością jest i dosyć szeroko to jest komentowane, czyli przepisy związane z kołami kontrolowanymi. Jak ty po takiej przerwie oceniasz taki pomysł na wprowadzenie kół kontrolowanych w niektórych klasach i jak ci się na tych kołach kontrolowanych jeździ? Czy wybór wolantów to był dobry wybór, czy raczej teraz ciężko ci porównać do tego, co jest na rynku?
Wiesz co, pierwsze spojrzenie na opony i na, na felgi wygląda na to, że one są naprawdę porządnie poskładane, więc że producent się naprawdę tylko przyłożył, tak? Są dobrze sklejone, felgi są dobrej jakości, nie biją, to jest dobry produkt, tak? Czy on będzie najlepszy na rynku, tego nie wiem, ale najważniejsze według mnie jest to, że mamy tu wszyscy te same modele, te same modele opon i, i tak naprawdę kombinujemy zupełnie w inny sposób, żeby być szybszym. Zawsze było tak, że jeżeli była pełna dowolność tych opon, to mógł się znaleźć ktoś, kto znalazł jakąś mieszankę totalnie egzotyczną i się okazywało, że nie, nie mogą tylko pomarzyć o tym, żeby jeździć taką samą prędkością. A wydaje mi się, że jest fajnie, tak jak powiedziałeś, bo Po naszym pierwszej eliminacji ktoś podszedł i powiedział, że przez większość wyścigu jechaliśmy w ciągu w, w zaledwie tam trzy sekundy. Było między pierwszym a trzecim i się ścigaliśmy. Myślę, że to jest najfajniejsze. W kwalifikacjach może jeszcze tego nie widać, a w, ale w finale będzie dużo emocji. Będzie fun, no, po prostu z tego. Także uważam, że to jest pozytywna zmiana.
Patryk, dziękuję Ci bardzo za ten wywiad. Trzymam kciuki za jak najlepsze wyniki i za świetną walkę z Norbertem. Może Ci się uda utrzeć mu nosa.
Mam nadzieję, dzięki.
<laughs> Dzięki.